Moi drodzy, święta się zbliżają i my też czujemy już powoli ten nastrój świąt, dlatego dzisiaj zaprosiliśmy Ulę Somow, która zna się na żywieniu. I co? Nagrywamy świąteczne i na
I na piciu też się zna.
I na piciu się zna.
piciu. A dlatego 33 piętro.
Momencik.
To... Ojej, a ja taki
Uff. O, przepraszam, mamy gości.
nieuczesany. Przepraszamy, ale jeszcze nie posprzątane, także jeszcze nie daliśmy rady.
Nie daliśmy. Do tej pory widzieliście nas, jak jedliśmy to, co można zjeść na stadionie. Dzisiaj mamy dla Was propozycję zjedzenia tego, co można zjeść w domu.
Cały rok jemy samo dobre rzeczy. A dzisiaj postanowiliśmy nie. Przed świętami zrobimy dyspensę i co? Zjemy coś niedobrego, nieświeżego, niezdrowego.
Jest.
To praktycznie to jest nieosiągalne w zimę. A my mamy to dziś. To są jeżyny, tak?
To są jeżyny.
Ty byłeś kiedyś w lesie?
Po angielsku to są jeżyny.
To są owoce runa leśne.
Musicie wiedzieć, że za chwileczkę dołączy do nas wybitna, przepiękna gospodyni.
Jako że ja mieszkałem na paru kontynentach na świecie, tutaj podobno jest jakiś niesamowity, niesamowity piekarnik. Tu taki mały gifcik. Jako że będziemy pracowali z kobietą, ja jako że na paru kontynentach byłem, także jako taki lord, ty byłeś chyba florystą.
Byłem.
To były takie czasy.
Sam układałem.
No właśnie.
Dżentelmenem.
Będziemy gotować z Ulą przede wszystkim, która będzie nadzorowała, abyśmy się nie potruli i żeby nie zapchało nam do końca żył. Zostaliśmy pochwaleni, że zrobiliśmy bardzo dobre zakupy.
Ingredients to są po angielsku.
Tak jest.
Ingredienty to są po polsku.
Będziemy mieli skrzydełka, to jest pierwsza sprawa. Będą też tortille z wołowinką. Będzie też element zdrowy, bo będzie sałatka.
Aż mnie nos już swędzi na to.
Zrobimy sobie też własny humusik.
Ja tylko powiem jedno, jest taki renesans ciecierzycy, jest taki renesans wszystkich tych strączkowych warzyw. Ula, powiedz, czy ja dobrze mówię?
Bardzo dobrze mówisz, ale myślę, że ten renesans dopiero nadchodzi.
I my, jako prekursorzy, będziemy mówić właśnie o tym, żeby jak najwięcej... Poza tym też to natrawienie, tam jest dużo błonnika.
No, całkiem sporo.
Ty, może byśmy umyli ręce. Trzeba zacząć od umycia tak zwanych rąk. Pamiętam, kiedyś mieszkałem w Tajlandii. To było niesamowity dobry czas. Tam w ogóle inaczej są skonstruowane krany, toalety są troszkę inne niż u nas. I tam woda leci od dołu.
Od dołu.
Tak, ale to praktycznie jak...
A to tak jak na stadionie Tottenhamu.
Pamiętam, że kiedyś oglądałem filmy, ludzie zajadali te najbardziej ostre papryczki na świecie, Ghost Pepper.
A może
Dzisiaj my nie mamy wprawdzie Ghost Peppera, ale uwierzcie mi, ta papryczka naprawdę robi robotę.
zrobimy...
Najważniejsze w papryczce jest to, żeby usunąć gniazda nasienne.
A umyłeś tą papryczkę?
W tych nasieniach W tych nasionach po angielsku jest evil. Lord, trzeba ją rozkroić.
Nie, przerażasz mnie.
Weź pokaż, bo ja po prostu boję się, ja praktycznie boję się białej broni.
Ale dlaczego ty od tego w ogóle zacząłeś?
Bo to jest podstawa. Trzeba to po prostu wyśrodkować.
Tak.
Tak. Ojej, ojej, ojej.
No.
I później, jak ją już zeszklisz, to później czosnek i później z tej puszki pomidory, no nie?
Mhm.
Dobra. A ile ząbków?
3.
Dobrze.
Takie są plusy i minusy robienia jedzenia. I plus to jest jedzenie, a minus jest robienie. Rozumiem, że ten papierek po princesie już tu był.
Tak. Nie jemy słodyczy.
Zostaliście go tutaj.
Jemy tylko mięso. I czy ty zgodzisz się ze mną, że czosnek mniej powinno się kroić, a bardziej właśnie naciskać, żeby to ten miąższ, który jest w środku, tą esencję, tam gdzie jest właśnie ten naturalny antybiotyk, żeby to wyskoczyło. Bo wiele razy o tym mówiliśmy, ale jednak wiesz, no, ty jesteś ekspertką od odżywienia.
Mhm.
No, i to chyba jest coś w tym, że te właśnie ta sama słodycz, ta sama energia jest właśnie w środku. Nie należy tego ciapać, tylko właśnie po to są właśnie te sprzęty do rozdrabniania czosnku, ale można też pięścią.
Właśnie teoretycznie to jak się robi jakieś sosy czy coś, to powinno się to pociapać, a nie używać tych chamskich wyciskarek.
Patrz, mówiłem? <laughs>
Tak zwane buffalo wings, do tego nam są potrzebne skrzydełka. Żeby to fajnie wyglądało podane, pozbywamy się tak zwanych pazurów, prawda? Tutaj są nacięcia, to wyrzucamy.
Ty chyba dużo Discovery oglądasz.
Tutaj zrobimy sobie takie skrzydełka i tak jak mówię, jedną rzecz wyrzucamy, bo tego się po prostu nie da jeść skrzydełku. To są pazury. Kurze pazury, kogo interesują kurze pazury? Nikogo. Nas interesują tutaj skrzydełka. Żeby się z tym nie, że tak powiem, nie...
O! Źle powiedziałeś. To są tak zwane pomidory, no, ale nie, to jest elementarz.
Nie, no zrobiliśmy je trochę tak zdrowo, bo chcieliśmy naprawdę Uli zaimponować, bo najpierw lepiej je podgrzać w jakimś naczyniu żaroodpornym, klejać, ale my chcemy...
A ja je może... Moi drodzy, kukurydza. W naszym programie nie dość, że uczymy gotować, mówimy jak jeść i co zjeść, żeby było dobre.
Ale konsultujemy to z ekspertami.
Konsultujemy to z ekspertami. Wielokrotnie mówiliśmy w naszych audycjach, wielokrotnie mówiliśmy w naszych programach telewizyjnych o tym, iż ludzki organizm jest to tak skonstruowany mechanizm, że nie trawi dwóch rzeczy. Kukurydzy i sezamu. I teraz zapytam o to Ula wiedziała o tym, nie mówiła temu całemu światu.
Ale nie mówiła całemu światu.
Ja bym chciała powiedzieć, że to, czego nie trawi ludzki organizm, to jest głupota. Bardzo jest mi przykro z tego powodu, ale muszę zdementować tą plotkę. Kukurydza ma bardzo dużo leucyny, czyli takiego aminokwasu, który pobudza syntezę białek mięśniowych, więc jedzcie kukurydzę po treningu. Do widzenia.
No i chuj, Berlin padł. Zrobić
Ciecioreksa, czyli humus.
humus, czyli coś, co powinni uwielbiać wszyscy ci, którzy stawiają. Co mamy w tej cieciorce, czego nie ma w stadionowych żartach.
Chleb, mleko, masło, mąka, rodzynki. Mogą być jeszcze, nie? Też mogą być rodzynki.
Który spędza 4 godziny dziennie na siłowni, na pewno przekaże to chłopakom po sztandze. Bracia po sztandze! Odrzucamy kurczaka! Tylko cieciorka!
Nie działa tak jak hormon wzrostu dożylnie albo domięśniowo, ale tak jak kurczak.
A można też to walić po kablach?
Teścior.
Można by spróbować teoretycznie.
Dobra.
Dobra, a powiedzmy o tym, co to jest, bo to wygląda bardzo apetycznie.
To jest zmiksowany sezam. My dzisiaj używamy tylko takich rzeczy, których nie trawimy.
Tak.
No weź spróbuj. Jak sezam.
Jak chałwa wpłynie.
To jest chałwa w płynie.
To jest chałwa w płynie.
Jak to się nazywa?
Chałwa w płynie.
Ej, to jest jak chałwa.
Jak chałwa.
Jak chałwa.
Jak chałwa.
To jest chałwa w płynie.
Chałwa.
Większość z Was będzie to oglądała w okresie świątecznym, świąteczno-noworocznym. Moje drogie panie,
Piotr Wąsowski postanowił dzisiaj sam badać sobie prostatę.
nie, trzeba mieć rękawice w momencie, kiedy zaczynamy w kuchni grać burakami. Gdzie są buraki? To jest elementarz, moi drodzy. To są już buraki uprzednio ugotowane. Przynajmniej raz w tygodniu staram się jeść burak.
Bo masz problemy sercowe?
Mam. <laughs> Cały czas. Boli mnie serce.
Ariana Grande cały czas.
Cały czas jej wysyłam wiadomości, ale cały czas na nie nie odpisuję.
Czy ona cię kiedyś na policję zgłosi?
Mamy już tego buraka. Ten burak jest śliski. Dlatego bez rękawic, lateksowe.
Ale nie musimy go kroić, ponieważ będziemy go blendować.
Aha, czyli go nie kroimy, ale go wyjęliśmy. I to jest podstawa. Nie można przyrządzać buraków w opakowaniu.
To była bardzo dobra ciekawostka.
Blender teraz walczy z tą
Miksujemy jednorożca.
Jednorożca. Będziemy miksować jednorożca.
Dzisiaj mamy niesamowite mięso. To jest mięso z krów, które są w Japonii. Jak się nazywają te krowy? Niesamowite.
Niesamowite.
Tym krowom właściciel puszcza muzykę. One słuchają Chopina, one słuchają muzyki tanecznej. To jest coś...
Pioruna słuchają.
My mamy przed sobą... Jaka to jest część?
Ligawa.
To jest ligawa. Ligawa, gdzie to jest? To nie są żyły.
W przypadku wołowiny.
To nie są żyły. To są po prostu takie zrogowacenia.
Jest już wołowinie, że takie rzeczy tu są, to nie jest kurwa zrogowacenie.
Meble sprzyjają kucharzeniu. Mamy już te pomidorki pelati. To jest też hit, moi drodzy, zobaczcie. Kiedyś mieszkałem na Półwyspie Iberyjskim. Jedliśmy to praktycznie codziennie.
Długo mieszkałeś na Półwyspie Iberyjskim?
Praktycznie 11 dni. Z weekendem. Bardzo fajny apartament. Zresztą to tutaj dzisiaj też właśnie dzięki LVB jesteśmy w bardzo sympatycznych, no, w bardzo sympatycznej scenerii. Kręcimy to wszystko. Byłem u takiego gościa, hipnotyzer. Niesamowity gość. Strasznie miałem problemy z rwą kulszową, nie? I on mnie zahipnotyzował, obudziłem się i wmówił mi, że mnie to już nie boli. I od tej pory już mnie nie boli.
Co ty mówisz?
No, niesamowita rzecz. 800 zł wziął. Jest niesamowita. Pamiętajcie, że to jest ta wołowina japońska. Wygooglujcie sobie nazwę dokładnie. W której to właśnie krowy słuchają muzyki. Ile jest kilograma? Jakoś nieludzkie pieniądze, chyba ponad 100 zł.
Tak, i teraz sobie czekamy, aż to się tutaj ładnie poddusi. Później dodamy sobie część tego sosu, który zrobiliśmy wcześniej i jeszcze sobie dodamy troszeczkę. Chałwa wpłynie! A tutaj Ula już szykuje nam ostrą paprykę.
Chciałam zauważyć, że na przykład jak jecie mecz, jak oglądacie mecz, no to i tak na przykład jak macie chipsy, nachosy, czy jakieś inne takie powiedzmy słone przekąski, no to to się tak wpieprza po prostu
No. Znaczy, jemy. Mhm. Po prostu się je, tak.
Mimowolnie.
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 Marchewki, to chrupie i zjadasz w sumie swoją dzienną porcję warzyw, po prostu nawet nie zauważysz.
Mhm. No dobra, ile takich marchewek można w ciągu jednego spotkania zjeść?
Moim zdaniem to jest sky is the limit.
Dobrze, że znamy języki, to wiemy.
Tak, udało nam się rozszyfrować, jak jest jaskółka po angielsku. Przyprawiliśmy to sobie kminem, Pieprzem i solą. Teraz dodajemy troszeczkę tego sosu, który wcześniej już tutaj zrobiliśmy troszeczkę. Mogliśmy to zrobić inaczej, ale zrobiliśmy tak, bo...
Jemy za mało warzyw i jak można zwiększyć ilość warzyw, które jemy, to na przykład bierzemy sobie taką marchewkę, ścieramy ją na tarce, ścieramy sobie ją na tarce i wtedy jak dodajemy ją do takiego sosu, to się wszystko redukuje. Do tej marchewki nawet, przysięgam wam, nie poczujecie, a zjecie więcej warzyw.
Wiem, co to pika, piekarnik.
<laughs> Pikarnik.
Już piekarnik?
No piekarnik pika.
To pikarnik jest, jak to pika.
A.
Jest napisane.
Pika.
Pikam.
No i tak, tutaj już mamy mięsko z papryką. Widzicie, że już to zaczyna mieć wszystko sens, dlatego dodamy sobie rzeczy, których już nie musimy gotować, bo tak, kukurydza została już wcześniej ugotowana. Nie odsączyłeś z wody, bardzo fajnie.
Będziemy też, słuchajcie, jedli coś niesamowitego, czyli tak zwaną marchew baby, po angielsku baby, czyli praktycznie powinny to jeść tylko dzieci.
Nie ma czegoś takiego jak młode marchewki. Te marchewki to jest z dużej marchewki zrobiona mała marchewka. Cały sekret tych małych marchewek. Tej naszej tortilli, która ma być dzisiaj taką jakby meksykańskiej kuchni, to ma być taki odpowiednik tego meksykańskiego gotowania.
Te marchewki po prostu są wyciągnięte z ziemi, jak są jeszcze małe.
Po prostu ją sobie brutalnie dodajemy.
Ojej! To właśnie on, Speedy Gonzales. Ser pleśniowy. Jak się robi ser pleśniowy? Trzeba po prostu ser kupić, nic z nim nie robić, aż pojawi się pleśń. Wtedy właśnie jest ser pleśniowy.
Tak, bo
Ty, ale to jest naprawdę... Ty, on spleśniały jest.
mam małe kawałki rozdrabniamy. Tutaj pieprzu trochę dodać. Tak, generalnie w związku z tym, że takie pasi brzuchy jak my najchętniej by to zrobiły ze śmietaną, ale jakbyśmy zrobili to ze śmietaną, to ona wytargałaby nas za uszy. Dlatego wjechaliśmy w jogurt zdrowy, pożywny.
Ten mikser pochodzi z 1993 roku.
Tak jest.
Rok po tym, jak Arkadiusz Skrzypaszek zdobył złoto w pięcioboju w Barcelonie. Na igrzyskach. Z kolegami. W ogóle polecam też taki naturalny, zrobić sobie sos czosnkowy właśnie z naturalnego jogurtu. Do tego czosnek. To miały być buffalo, tak?
Tak.
I będą. Mogę lekko skropić?
Tak, bo generalnie jeżeli chodzi o standardowy taki przepis tego buffalo, to powinno się to robić tak, że ten sos, który tutaj podajemy, to też ważne, to musi być sos Louisiana Gold. Wydaje mi się, że pół buteleczki do czegoś takiego możemy spokojnie, spokojnie dodać.
Zwariował. Dodajcie trochę mniej, bo jak dodacie pół, może wam wypalić jelita. Ja oglądałem to na filmach akcji. To się tak robi. Skrzydełko powinno się jeść bez kości.
Blend.
Naprawdę to się fajnie komponuje.
To jest ważne, jesteśmy w apartamencie LV Betu i tu są pierwsze skrzydełka, które zostały tutaj przyrządzone.
W ogóle.
Dziś okręcina nie ma szans, żeby tutaj takie rzeczy robił.
Pozdrawiamy pana ambasadora.
Pozdrawiamy.
Trzeba powiedzieć jasno. Widać było, że to my rozdziewiczyliśmy ten piekarnik, że pan Zdzisław jednak je już gotowe rzeczy.
Od czego zaczynamy w przypadku robienia tej sałatki? Korzystamy Zestawu warzyw, kurwa, ziół, przepraszam.
Nie, to są warzywa. To są zielone warzywa liściaste.
Tak. A czy już to umyliśmy? Nie.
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 Zrobi...
Chciałam powiedzieć, że to jest dobre na wszystko.
Tak.
Tam jest i żelazo, i wapń, i kwas foliowy, i badania pokazują, że te osoby, które jedzą więcej warzyw, zwłaszcza tych zielonych liściastych, nie tylko mają lepszą odporność, ale wyobraźcie sobie, że też...
Czyli te fioletowe wyjebać, znaczy usunąć.
Nie, właśnie te zostawić też, ale żyją dłużej.
Też możemy obalić ten mit. Ser kozi pochodzi.
Z kozienic.
Tak.
I to nie jest z koziego mleka, tylko z kozienic. Mamy to sobie do naszej sałatki. Tak jak Sarepska dogiętej na stadionie, tak do rukoli pasuje tutaj koledzy do zupy.
To tak samo. Czy będzie do tego szła ta szynka włoska?
Tak jest.
Niesamowite, ja muszę o niej opowiedzieć. Pamiętam, są bardzo duże dysproporcje, jeżeli chodzi o Włochy, między północą a południem. Duży problem z pracą. Praktycznie tylko turystyka utrzymuje to południe. Ale co? Najważniejsze, że właśnie tam produkują prosciutto. Przecież to jest legenda. To jest to coś niesamowitego. Dojrzewająca szynka wieprzowa surowa, dojrzewająca ile miesięcy? 14. I to jest zawsze dokładnie 14. Solona ręcznie. To nie to, że maszyna to soli.
To można chyba ze skórką, tak?
To wszystko jest ręcznie.
Tak, jasne, ale
Ile dodajemy tych plastrów?
Wszystkie.
Ale kroimy je jakoś tak?
Tak, zaraz je pokroimy.
To jest niesamowite.
Jeszcze przygotujemy sobie tutaj gruszkę.
O, tutaj od razu do producenta mały apel. Musi być otwieracz, musi być coś takiego, żeby otworzyć, bo tak to trzeba nożem.
Gruszka tutaj będzie takim elementem
wszystkich tych producentów, ja ale to potem.
świeżych owoców.
Możemy obalić ten mit, że zawsze bez skórki. Nie. Tam jest fruktoza, tam są najlepsze rzeczy. Dobrze mówię?
Fruktoza jest właśnie tam dalej trochę, ale te najlepsze rzeczy są właśnie pod skórką, więc
Głębiej.
Są rzeczy...
nie.
I teraz tak, odwracamy. Dlaczego odwracamy? Bo zupełnie inna flora bakteryjna, jeżeli chodzi o gruszkę, a jeżeli chodzi o dojrzewające. I kiedy te mikroby mogłyby się ze sobą zderzyć, mogłoby to doprowadzić do po prostu
Nie,
No właśnie czekałam na to.
rozwolnienia. <laughs> Do rozwolnienia.
Warto dodawać buraki do naszej diety.
Że prawdziwą kiszoną kapustę zawsze robi dziewica stopami.
Tak. Czy dziewica, to tego nie wiem, ale...
Tak słyszałem od znajomego górala, tak mi opowiadał. Ale przede wszystkim, słuchajcie, jeżeli chcecie tak zgrabnie jak ja tą szynkę rwać, musicie gruntownie umyć ręce.
Ona jest gotowa do jedzenia, tylko dodajemy trochę pieprzu. To już do rzeczy, które mamy gotowe i czekają do tego, żeby je Wam zaprezentować, a później je ordynarnie opędzlujemy.
Nie będziemy wam mówić, jaka to jest marka czekolady, ale ważne, żeby była gorzka, tak?
Tak, żeby było dużo kakao.
Słodki deser.
Zamrożone wcześniej banany. Następna rzecz to jest jogurt. To masło orzechowe, które nie ma oleju palmowego, bo orangutany umierają, a nam się żyły zapychają.
Tak, a warto też sprzedać protip, bo masło orzechowe można zrobić w prosty sposób własnoręcznie. Kupić orzech, rzucić i zacząć to po prostu. Wrzucamy to po prostu ordynarnie do banana, tak?
Tak jest, po chamsku.
A ja jem orzechy. <laughs>
Musimy powiedzieć, Ula, że jest to prosty deser.
Dobra, jest to dosyć rzadkie, więc możemy zacząć zagęszczać. Dawaj chamie i teraz się tłumacz.
Czas zebrać srogie baty.
Chciałam powiedzieć jedno, że to, że jest pszenna, ja jestem koneserem glutenu, polecam wszystkim gluten, naprawdę, jakby to nie jest żart.
My też.
Natomiast ja bym chciała zrobić taki mały challenge. Nie opierdolę was tak publicznie, dopóki, jeżeli zdążysz przeczytać skład w, dajmy na to 15 sekund.
Pszenna woda, olej rzepakowy, stabilizator, glicerol, gluten, pszenny, substancje spulchniające, difosfany,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Błędy.
emulgator mocno i dichlorocyly, kwas tłuszczowych, substancje konserwujące, proponian, wapnian, sorbanian potasu, środek do przetwarzania mąki, L-cysteina.
I tablica Mendelejewa. Wiem.
Praktycznie samo zdrowie.
No dobra, tortillę zaraz zrobimy.
Wybaczam, dobra.
Jeszcze podsumujemy tak. Była dzisiaj z nami i znosiła nasze towarzystwo. Szalony humor.
I nasze niewybredne żarty.
Niewybredne żarty.
Za to wybaczam wam tortillę. Za to, właśnie za to.
Tak. Za to nam wybaczasz tortillę. Dzięki nam wieszak po angielsku jest jaskółka.
Tak.
Naszym gościem w dzisiejszym wyjątkowym odcinku Stadionowych Rewolucji była Ula.
Ula Somow, specjalista do spraw żywienia.
Że naprawdę jestem pod wrażeniem tego, że po pierwsze zrobiliście bardzo dobre zakupy. Przysięgam wam, że jak tu przyszłam, to się nie spodziewałam tego. I chciałam wam powiedzieć, że jesteście całkiem zdolnymi kucharzami.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To kolejny, odhaczamy kolejny talerz.
Jesteś.
Tak.
Dziękujemy Ci, Ulu, za to, że nam tutaj dzisiaj pomagałaś i wspierałaś, żebyśmy się tym wszystkim nie otruli.
To się zobaczy.
Nie, no jemy zdrowo.
Bo ja właśnie dlatego spierdalam.
Na początek zawijamy sobie tak boczki, tak? Później robimy sobie taki myk. Później robimy sobie taki myk. I tak oto przygotowaną tortillę kładziemy na blachę. Powinniśmy to troszeczkę zroszyć oliwą, której niestety gdzieś tutaj nie. Bierzemy sobie do tego ser cheddar, który jest dość pikantny, dość fajny i ordynarnie ucieramy na nasze tortille.
Ależ to wygląda apetycznie. Ja tak z drugiego planu obserwuję to, gdyż musiałem usiąść, bo tak się zgrzałem. Biegałem po pokoju.
Dajemy sobie na tyle, żeby ten farsz zyskał temperaturę, żeby serek się stopił.
Ja pokażę, bo ja kiedyś miałem znajomą w USA i ona mi pokazywała, że tutaj jak czas trzeba nacisnąć i tutaj wtedy gałką się ustawia. Ile?
No daj na, nie wiem, 10 minut.
Na 10 minut. Po angielsku to jest 10 minutes.
Za kilka minut spotkanie, więc podajemy tortille dla naszych biesiadników, którzy już tak naprawdę są tak głodni, że zdążyli opędzlować wszystkie skrzydełka.
Żeby się najeść. To jest tak jak u pana Modesta Amaro. Jemy oczami, tak? Więc generalnie chodzi tylko o to, żeby skosztować i sprawdzić, a nie o to, żeby napchać cały brzuch. Praktycznie cały bagażnik mojej Skody zapełniony.
No przecież ty te jeżyny, które tutaj są, przecież ty rano je zbierałeś na dzielnicy willowej.
To jest coś pięknego. Spróbujmy jeszcze tego specyfiku, czyli humusa.
Humus z tą świetną pastą, która smakuje jak hałwa i sezamki.
Radioaktywny kolor.
Radioaktywny kolor, ale tak jak zarządziła Ula, jest to tak zwany jednorożec. No dobra, słuchajcie.
Było nam niezmiernie miło. Raz jeszcze serdeczne podziękowania dla LV Betu za to, że mogliśmy gościć w ich apartamencie dla VIP-ów. No ale powiedzmy sobie szczerze, Jedzenie jak dla VIP-ów, kucharze jak dla VIP-ów.
Również dziękujemy bardzo. I wszystko to można zrobić w domu.
I wszystko.
Nie musicie być na 33 piętrze.
Wszystko, wszystko.
To wszystko możecie zrobić w każdym domu.
Na każdą kieszeń.
Widzieliście, mieliśmy tylko nóż, łyżkę i mikser pamiętający młodego Gierka.
Koniec roku, także musimy życzyć Wam przede wszystkim zdrowych, spokojnych świąt, szampańskiej zabawy podczas Sylwestra, a od stycznia wracamy z naszymi stadionowymi rewolucjami.
Wracamy do rzeźby.
No i tyle. No i musimy zrobić to, co zawsze.